To był trudny rok dla branży T S L. I tu w zasadzie można byłoby zakończyć ten odcinek, gdyby nie fakt, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na horyzoncie pojawiło się wiele interesujących perspektyw, które wyznaczają nowe kierunki dla polskiego transportu i logistyki. Ale ciekawe były nawet same sposoby, które stosowała branża, żeby tegorocznemu kryzysowi sprostać. Na początku roku nastroje były raczej dobre, choć droga do normalności po pandemicznych zawirowaniach wydawała się wyboista, czuć było zbliżającą się stabilizację, która jednak, jak wszyscy wiemy, nie nastąpiła, a sektor musiał zmierzyć się z całkiem nowymi problemami.
W podsumowaniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bardzo długo można byłoby mówić o licznych wyzwaniach, którym sprostać musiała branża T S L. Ale trzeba zauważyć, że każdy kryzys zazwyczaj generuje również niedostępne dotąd możliwości. Wystarczy spojrzeć na przykład na dane z raportu Reutera, które wskazują, y, między innymi na Polskę jako atrakcyjną lokalizację dla nearshoringu czy sourcingu. Z punktu widzenia rodzimych operatorów to bardzo dobra informacja. A przecież tego typu zmiana w podejściu do łańcucha dostaw wynika bezpośrednio z globalnego kryzysu.
Jak mijający rok zmienił branżę T S L i, co pewnie ważniejsze, jaka będzie sytuacja transportu i logistyki w najbliższej, dającej się przewidzieć przyszłości? Myślę, że warto się nad tym zastanowić i dlatego ten temat ląduje dzisiaj na palecie. Zaczynajmy! Rosja, wywołując wojnę w Ukrainie, wywróciła stolik globalnego bezpieczeństwa. Razem z nim rozchybotały się ceny na rynkach paliw i energii, co pociągnęło za sobą druzgocący w skutkach efekt domina. A przecież nie wspomniałem jeszcze nawet o inflacji, słabej złotówce, niepewności na rynku walut, drogiej stali czy niedoborze kierowców.
Ten rok upływał głównie pod znakiem zawirowań w sferze kosztów. Dynamika zmian na rynkach była ogromna. Branża w zasadzie z dnia na dzień obudziła się w rzeczywistości, która wymagała bardzo daleko idących optymalizacji. Główne zadanie polegało na niwelowaniu skutków nagłej drożyzny, która dotyczyła w zasadzie każdego obszaru działalności podmiotów funkcjonujących w transporcie czy logistyce magazynowej.
Lista plag, które dotknęły gospodarkę, jest naprawdę długa i w skrócie można stwierdzić, że branża T S L w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie miała lekko, głównie przez wzrost kosztów paliw i energii, a przecież reperkusje związane z pandemią wcale jeszcze nie wygasły, wręcz przeciwnie, skutki lockdownów i pozrywanych łańcuchów dostaw obserwujemy do dzisiaj.
W mijającym roku całkowicie zmieniło się podejście do planowania.
Dwa czarne łabędzie, czyli pandemia i wojna, wywołały silne perturbacje w obszarze globalnego przepływu towarów. Zauważyliśmy na przykład, że firmy produkcyjne, które do tej pory działały według prawideł filozofii just in time, przestawiły się na bardziej ostrożne zarządzanie zasobami. W obecnej sytuacji to naturalny proces, bo fundamentem logistyki dokładnie na czas są stabilne łańcuchy dostaw. Ta podstawa została silnie nadwyrężona już w czasie pandemii, a wojna wzmogła jedynie niepewność w tym zakresie. Więc firmy, szukając bezpiecznego rozwiązania, bardzo często decydowały się na przykład na tworzenie zapasów bliżej swoich fabryk.
Trend zwiększonego zainteresowania podejściem just in case był w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na tyle powszechny, że w pewnym momencie zapotrzebowanie na powierzchnię magazynową przerosło jej podaż. Ale deweloperzy nie próżnują i już niebawem w Polsce dostępnych będzie ponad trzydzieści milionów metrów kwadratowych w obiektach logistycznych, gdzie firmy produkcyjne będą mogły składować swoje zapasy na wszelki wypadek. Warto wspomnieć jeszcze o tym, że nie tylko podejście do składowania się zmieniło. Raport agencji Reutera zatytułowany A Generational Shift in Sourcing wskazuje, że sześćdziesiąt siedem procent funkcjonujących globalnie producentów oraz detalistów zmieniło źródło zaopatrzenia w półprodukty, komponenty i materiały. Firmy wybierają lokalizacje bliżej rynków zbytu. Niektóre decydują się też na reshoring, czyli przeniesienie całej produkcji z powrotem do macierzystego kraju, zwykle również bliżej docelowych rynków. Chodzi o ograniczenie ryzyka oraz wzmocnienie elastyczności, które obecnie okazują się ważniejsze niż tania produkcja gdzieś daleko w Azji. To wszystko przekłada się na branżę T S L, choćby w jej logistycznym wymiarze, bo komponenty, półprodukty i materiały gdzieś trzeba składować. Polska może zyskać na tym szczególnie dużo, bo dwadzieścia trzy procent respondentów badania Reutera wskazuje właśnie nasz kraj jako najważniejsze źródło zaopatrzenia w moce przerobowe dla wysokowolumenowej produkcji. Na drugim miejscu plasują się Niemcy z wynikiem dziewiętnaście procent, co pozwala sądzić, że globalna produkcja może niebawem wrócić bliżej rynków, na których jej wytwory są sprzedawane. W ogóle pojęcia takie jak reshoring, nearshoring czy nearsourcing nie schodzą obecnie z agend branżowych ekspertów, co uzmysławia, skąd wieje, albo raczej gdzie będzie wiał wiatr zmian. A to wszystko w dłuższej perspektywie może być dobrym prognostykiem dla polskiej branży T S L. Jednak pozytywny wymiar zmian rozgrywających się po części w mijającym roku jest tylko jedną, tą jaśniejszą stroną medalu. Druga wiąże się raczej z wyzwaniami, o których już wspominałem, ale teraz opowiem o nich nieco więcej.
Dużym wyzwaniem dla branży T S L w mijającym roku były rosnące koszty. Przez wysoką inflację podrożało w zasadzie wszystko, jednak największym problemem okazały się wzrosty kosztów paliwa i energii, które są bezprecedensowo wręcz wysokie. To była terapia szokowa dla firm z naszego sektora, szczególnie tych zajmujących się transportem.
Gdy inflacja plasuje się na poziomie czterech do sześciu procent, planowanie budżetu jest relatywnie proste i można wykonywać je w zasadzie raz w roku. Pozwala to całkiem precyzyjnie kontrolować wydatki organizacji. W tym roku okazało się to jednak niemożliwe, głównie przez znaczny wzrost inflacji. Dlatego w Omedze Pilzno przeszliśmy modyfikację budżetu w okresie miesięcznym. W praktyce dwanaście razy w roku zmieniamy budżet i dostosowujemy koszty do sytuacji w danym miesiącu. Zyskaliśmy dzięki temu dodatkową kontrolę nad finansami oraz zwiększyliśmy ich elastyczność.
Wiele firm transportowych musiało w tym roku renegocjować umowy ze swoimi klientami, by wprowadzić korekty paliwowe czy inflacyjne, ale na ten temat mamy osobny odcinek, który z całą mocą polecam Waszej uwadze. Co do drogiego paliwa, to sprawiło ono również, że redukcja spalania stała się jednym z najważniejszych tematów w branży. Na spalanie ciągników siodłowych wpływają najdrobniejsze nawet kwestie, takie jak odpowiednie naciągnięcie plandeki na naczepie, ustawienie spoilera dachowego w ciągniku, właściwe ciśnienie w oponach czy wypoziomowanie zestawu. Najważniejsze są jednak umiejętności kierowców oraz to, czy potrafią oni sprawnie wykorzystywać ekologiczne systemy montowane w najnowszych pojazdach.
Współczesny operator logistyczny musi funkcjonować w oparciu o big data. Dział analiz powinien gromadzić i opracowywać dane dotyczące dosłownie każdego aspektu funkcjonowania organizacji. Bazując na danych liczbowych, o wiele łatwiej racjonalnie ocenić sytuację i dobrać odpowiednie rozwiązania. Dobrym przykładem takiego działania w Omedze Pilzno jest kampania Odpal i jedź, którą przeprowadziliśmy wśród naszych kierowców.
Pomysł na kampanię Odpal i jedź był właśnie wynikiem analizy danych, które wskazywały jasno, że jednym z powodów wzrostu spalania floty Omegi Pilzno w okresie jesienno-zimowym jest fakt, że kierowcy rozgrzewają silnik na postoju, czego w nowoczesnych pojazdach ciężarowych po prostu nie trzeba robić. Wystarczy odpalić i jechać, co znacznie obniża spalanie. W tym roku firmy transportowe musiały działać tak, by optymalizować koszty związane z paliwem. Ważnym tematem była choćby redukcja pustych przebiegów. Decydowano się także na obniżenie maksymalnej prędkości pojazdów ciężarowych czy szkolenia kierowców w zakresie ekonomicznej jazdy z wykorzystaniem nowoczesnych systemów zaimplementowanych w ich pojazdach ciężarowych.
Dzięki różnym działaniom ukierunkowanym na obniżenie spalania udało nam się zredukować zużycie paliwa o jeden litr na sto kilometrów w skali całego taboru. Omega Pilzno ma obecnie około siedmiuset pojazdów ciężarowych, a każdy z nich pokonuje dziesiątki tysięcy kilometrów rocznie.
Jeden litr przy takiej skali to gigantyczne oszczędności, ale też ukłon w stronę ekologii.
Podobnych oszczędności szukało się w tym roku również w ramach logistyki magazynowej, gdzie optymalizacja kosztów sprowadza się do szlifowania efektywności energetycznej budynków. Mówiłem o tym już w ramach odcinka o certyfikacie BREEAM. Warto dodać, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nastąpił też znaczący wzrost zainteresowania transportem intermodalnym, który w wielu przypadkach może być czynnikiem ułatwiającym optymalizację kosztów związanych z przewozem towarów. Dla branży istotne było też wejście Ukrainy do konwencji W P T oraz zniesienie dla naszego wschodniego sąsiada zezwoleń transportowych. Trzeba też zauważyć, że dużym firmom, które posiadają zasoby i bufor finansowy umożliwiający swobodne działanie, o wiele łatwiej przetrwać kryzys niż małym przedsiębiorstwom. Tutaj nawet zakup pojazdów jest utrudniony, bo stają się one o wiele droższe i czeka się na nie bardzo długo, co znacząco zmniejsza ich dostępność. Sprawia to, że usługi związane z wypożyczaniem ciągników siodłowych czy naczep stają się coraz bardziej popularne. Widać to wyraźnie po wzroście zainteresowania ofertą Omegi Pilzno Rental. Po prostu mniejsi przewoźnicy chcą się rozwijać i szukają optymalnych sposobów, by zrealizować swoje plany. Rental jest jednym z nich. Na koniec spróbujmy jeszcze wyjrzeć odrobinę w przyszłość. Co czeka branżę T S L w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
Zdecydowanie trzeba stawiać na optymalizację kosztów. Przyszły rok wcale nie musi być bardzo trudny, ale może taki być i trzeba się na to przygotować. Polityka kosztowa to najważniejsze zadanie, bo rynek będzie nadal musiał mierzyć się z inflacją i to taką, która ma wymiar europejski. Myślę, że ceny energii oraz paliw również szybko nie spadną. Dotyczy to całej gospodarki, nie tylko transportu czy logistyki. Nasi klienci też na pewno bardzo skrupulatnie liczą strefę kosztów i mają własne wnioski oraz pomysły, gdzie je optymalizować. Dzięki naszemu doświadczeniu możemy im w tym pomagać. Dodam, że istotnym trendem może być też konsolidacja rynku transportowego, bo mali przedsiębiorcy mogą tej presji kosztowej po prostu nie przetrwać, co też warto odnotować.
I tu się zatrzymamy, ale na dzisiaj, bo kanał Na Palecie wróci do Was w przyszłym roku i nadal będziemy tu rozkładali na czynniki pierwsze branżę T S L. A skoro tutaj jesteś i nadal oglądasz ten film, to dobrze wiesz, że będzie o czym opowiadać. Dzięki. Widzimy się za dwa tygodnie.